14 czerwca, poranek, dość chłodny, rześki, rosa. Witam wszystkich serdecznie. Ogród tryska zielonością. Chciałam pokazać różne nowości, przynajmniej krótko, bo nie ukrywam, że jest trochę chłodno. Rozrosły się liście. Tutaj od północno-wschodniej strony jest taki właściwie gąszcz. Ledwo widać altanę, ale w sumie miało tak być. To właśnie było jedno z moich zamierzeń, aby docelowo był tu taki prawie właśnie, nie chcę mówić leśny, <laughs> ale roślinny gąszcz. Chciałam pokazać <clears throat> pięknego liliowca, który ma cudowną nazwę. Polowałam na niego przez jakiś czas kiedyś. Nazywa się Heavenly Flight of Angels, czyli można to przetłumaczyć jako niebiański lot aniołów. <laughs> Tak właśnie. I jest to liliowiec taki z większych, może nie tak wysoki jak rdzawy, ale wyższy na pewno niż Stella D'Oro. O tak wczesnej porze, znaczy głównie chodzi, myślę, o to, że jest chłodno. On się troszkę zwinął. Ma bardzo specyficzny kwiat, jasno-żółty, taki limonkowy, trochę białawy. I ma takie poskręcane jakby płateczki i kiedy się rozwija, później może jeszcze krótko nagram, żeby go pokazać w pełnej okazałości, czy w szorcie. On też lekko pachnie i właśnie te płateczki tak wyglądają, jakby, może rzeczywiście jakby anioły leciały gdzieś tam w przestworzach i na wietrze te poły tak jakby falują. Także bardzo ciekawy, oryginalny. Bo też liliowców mamy przecież bardzo wiele odmian. W tym roku wszystko kwitnie wcześniej. Trochę się martwię, też inni mówią to samo co ja, że jak to się mówi, easy come, easy go. Była jakaś taka piosenka zespołu 2+1, zresztą bardzo fajna, że łatwo przyszło, łatwo poszło, że za szybko zakwitną i później sobie szybko odejdą, prawda? Także trochę też tego obawiamy, zwłaszcza patrząc na róże. No a te liliowce rzeczywiście bardzo szybko wystartowały w tym roku. Tutaj patrzę jeszcze, czy Purple Silhouette zakwitnie, ale ona jest w dużym cieniu tutaj i to jest eksperyment, czy ona sobie pod tą robinią szczeciniastą poradzi. Piękne to słońce poranne. Także zobaczymy. I tu też jakieś pączki ma róża Taranis.
Może też się uda, żeby w tym cieniu zakwitła. Podgryzam sobie, bo zawsze uważam, że ogród, nawet najbardziej ozdobny, powinien mieć coś do jedzenia. Jeszcze w czasach, kiedy jedzenie jest tak zatrute i ja zwracam na to bardzo uwagę i ostatnio też czytam te artykuły o tym, że w truskawkach znaleziono po 3 pestycydy na raz. Także trudno się później dziwić, że ktoś ma na przykład biegunkę czy inne sensacje żołądkowe. I tutaj na przykład mam jedyną porzeczkę, która przeżyła w moim ogrodzie do dnia dzisiejszego, czyli czarną titanię. Jest to już duży okazały krzak, czteroletni. I właśnie mimo tych przymrozków on przeżył, w sensie, że owoce nie opadły, nie zniszczyły się i to mnie cieszy. I właśnie sobie codziennie podgryzam. Z nowości kwitnie tutaj, przepraszam, tu przyjdę koło tej rozplenicy, kwitnie powojnik. To są chyba powojniki górskie. Etykietka gdzieś tam na ziemi leży, ale w gąszczu nie odnajdę, bo jest już bardzo duży gąszcz. Myślę, że to jest coś z Montany. Nie pamiętam który, czy Fergesa, czy mogę coś przekręcić, ale generalnie myślę, że to Montana. Tutaj kwitnie balerinka Aldenbiesen, które sprawdziły się właśnie w cieniu. I ten bodziszek Rozan pierwszoroczny. Też cieszę się, bo w końcu różanka wygląda różankowato. Krótko, bo już jest duże tutaj zamieszanie. Myślę, że sąsiedzi już wychodzą, więc króciutko kwitną przetaczniki i nowe nabytki. Tu są do wsadzenia do donic. W końcu się złamałam i kupiłam portulaki, bo zasiałam je, ale bardzo marnie wschodzą. Nawet nie wiem, niektóre pewnie nawet nie wzeszły, więc w końcu wsadzę te portulaki do tych donic i zakończę problem. No i róże, które przyszły wczoraj od pana Chyżego. Chyba wszystkie od pana Chyżego. To właśnie jest Iwona. Jedna to jest chyba Cordes Jubile, Hansestadt Rostock, a tutaj to jest Iwona. I tutaj mamy Vanessę Bell. I obok Vanessy jest jeszcze inna Imogen, też angielska. Brakowało mi coś takiego żółtego.
No i będę sadzić po kawałku, bo zwykle nie mam czasu, żeby na raz. Tak wygląda teraz ogród od lewa do prawa, od prawa do lewa. Tutaj te wisty bubblegum świetnie się prezentują. I pokażę dzisiaj na koniec Amber Sun jeszcze kwitnie, ale teraz ma złożone płatki. Chyba później muszę też ją nagrać. I dzisiaj bardzo wysoko ocenimy różę Stadron, różę Lovely Fairy. Zaczął kwitnąć też czyściec. Będzie lada dzień Pink Forest Rose. To nowość. I jeszcze pokażemy, jak świetnie sobie radzi Bad Birnbach. Bad Birnbach kwitnie i kwitnie, kwitnie i kwitnie i rzeczywiście jest to jakaś taka nieoceniona róża. Troszkę tu choruje, ale nie dużo. Później go przytnę, jak przekwitnie. Tutaj przetaczniki i zaczyna już kwitnąć pomponella. U mamy już kwitnie od pewnego czasu. A tak wygląda ścianka wschodnia, przepraszam, zachodnia. Zachodnia strony mi się <laughs> pomiesza. Chyba nieźle. Także w słońcu porannym wszystkiego dobrego.